Cześć! Dzisiaj witam się z Wami z takiego tajemniczego miejsca, ale to właśnie tu mieszka bohaterka dzisiejszego odcinka, czyli jeżyna bezkolcowa. Mam w ręce rękawice i sekator, czyli dzisiaj będzie wszystko o cięciu jeżyny bezkolcowej, jak to zrobić, aby dawała duży i bardzo smaczny plon oraz wszystko o uprawie, o sadzeniu, o pielęgnacji jeżyny. Zapraszam Was na ten odcinek. Jeżyny są obok malin najchętniej sadzonymi krzewami owocowymi. No i nie ma się co dziwić, ponieważ przepiękne, duże, czarne owoce wygrzane w sierpniowym słońcu, lekko kwaśne i lekko słodkie, to jest przecież kwintesencja wszystkich letnich smaków. Jeżyna ma również działanie prozdrowotne. Jej owoce zawierają bardzo dużo witaminy C i E. Bardzo dobrze oczyszcza organizm, ale również doskonale działa przy przeziębieniu. Herbatka taka zrobiona z mrożonych czy ze świeżych jeżyn doskonale działa napotnie i usuwa toksyny z organizmu. Pierwotne i dziko rosnące odmiany jeżyny mają bardzo ostre kolce i dlatego była ona stosunkowo nieprzyjazna do takiej szerokiej uprawy. Na szczęście ktoś wpadł na pomysł i stworzył odmianę jeżyny bezkolcowej. W tej chwili tylko takie odmiany jeżyn są uprawiane w sadownictwie, jak i w uprawie amatorskiej. Moja jeżyna w tym roku po prostu zachwyciła mnie totalnie. Wspaniale kwitła, miała mnóstwo owoców. Naprawdę pierwszy rok zdarzył się taki, abyśmy tych owoców mieli tak dużo. W zasadzie cała jedna szuflada zamrażarki to są pomrożone jeżyny, bo nie byliśmy już w stanie tego przejadać na bieżąco. Zanim posadzimy jeżynę w swoim ogrodzie, wybierzmy dla niej odpowiednie miejsce. Jest to ważne nie tylko ze względu na wymogi dla rośliny, ale również ze względu na to, że jeżyna jest rośliną ekspansywną i ona w bardzo krótkim czasie, niepilnowana i niekorygowana, jest w stanie opanować naprawdę wasze ogrodzenia, ogrodzenia sąsiadów i po prostu wszystkich wkoło. I z czasem, jeśli nie będzie regularnie cięta, po prostu opanuje Wam tutaj ogród.
Późna jesień to najlepszy termin na wysadzanie młodych sadzonek jeżyn. Także idzie czas, kiedy właśnie najlepiej jest posadzić taką jeżynę w ogrodzie. Miejsce należy zapewnić jej słoneczne, ponieważ w cieniu nie będzie ona obficie owocowała albo owoc będzie mały, drobny i kwaśny. Na pewno musimy zapewnić jej podporę. Najlepiej posadzić ją właśnie przy jakimś ogrodzeniu czy przy miejscu, które chcemy osłonić, tak żeby jej długie, wijące pędy miały się po czym wspinać. Również bardzo korzystnym warunkiem jest miejsce osłonięte od wiatru. Tutaj u mnie, jak widzicie, z tej strony jest płot, jeżyna tutaj go opanowała totalnie. Z tej strony jest tunel foliowy, czyli jeżyna jest osłonięta od wiatru i dzięki temu nie przemarza. Jeżyny nie są roślinami zupełnie mrozoodpornymi, chociaż ja nie zauważyłam, żeby nawet bardzo niskie temperatury jej jakoś zaszkodziły. Ale w miejscach, gdzie temperatura spada poniżej minus 15 stopni, warto jeżyny zabezpieczyć na zimę. W tym celu po prostu pędy jeżyny doginamy do ziemi i robimy kopczyk ze słomy bądź z jakiegoś innego materiału, który zapewni jej schronienie. Ta jeżyna, którą tu widzicie, była jedną z pierwszych roślin, jakie posadziłam w ogrodzie. Było to 10 lat temu. Kupiłam ją wtedy razem z maliną, którą mam do dzisiaj, i z czarną porzeczką, którą również mam do dzisiaj. Także były to bardzo dobre zakupy. Nie pamiętam niestety, jaka to była odmiana, ponieważ w tamtym czasie jeszcze tak skrupulatnie tego nie zapisywałam i nie pilnowałam. Jeśli zamierzacie posadzić jeżynę w ogrodzie, to właśnie tak jak wspominałam, najlepszy termin to jest późna jesień. Wówczas wiosną, wczesną wiosną ścinamy ją na 30 cm od ziemi. Ona nie będzie owocowała jeszcze w przyszłym roku, po to, aby zbudowała system korzeniowy, po to, aby wypuściła jak najwięcej pędów. Jeżyna bezkolcowa owocuje na pędach dwuletnich. Młode pędy, które wyrosły w tym roku, dadzą nam owoce za rok. A z kolei te, które owocowały teraz, tego lata, one już nam nie zaowocowują i należy je wyciąć. No i właśnie taki jest klucz do cięcia jeżyny, aby plon był jak największy i jak najbardziej zadowalający. Jeżyny możecie ciąć zarówno jesienią, jak i wczesną wiosną. Ale ja zdecydowanie polecam Wam termin jesienny. Teraz najlepiej jest ciąć zaraz po owocowaniu. Teraz właśnie jesienią najłatwiej odróżnimy, które pędy nam owocowały, a które nie, ponieważ mamy jeszcze takie pozostałości na krzakach.
Jeżynę wycinamy przy podstawie. Tutaj jest duża, gruba gałąź, która owocowała w tym roku i ją będę całą usuwać. A tu mamy dwie młode, zupełnie nowe gałęzie, które dopiero zaowocują w przyszłym roku. I ją usunęłam tutaj w całości. Taka wielka gałąź. I młode pędy, które tutaj odkopałam, po prostu zaplatam sobie na płocie i one za rok stworzą taką samą gęstwinę jak te, które przed chwilą powycinałam. Jeżyna bardzo lubi nawożenie, no i przynajmniej 2 razy w roku na wiosnę i w momencie, kiedy roślina zawiązuje owoce, warto ją nawozić. Najlepiej zrobić to kompostem. Jeśli mamy nowo posadzoną roślinę, warto również do dołka przy sadzeniu wrzucić sporą ilość kompostu. Jeśli chcecie rozmnożyć jeżynę bezkolcową, to ja polecam dwie najbardziej sprawdzone metody, czyli metoda przez odkłady albo przez odrosty korzeniowe. Tak jak wspominałam, jeżyna jest rośliną bardzo silnie rosnącą i ma tą właściwość, że wystarczy po prostu te pędy dogiąć do ziemi. W momencie, w którym ona zetknie się z ziemią, zaczyna puszczać korzenie. No i takie właśnie jeżyny najlepiej jest przesadzać. Sprawdziłam, one najlepiej się ukorzeniają, najlepiej rosną z zachowaniem cech matecznych. Witamy październik, dajcie znać, jak tam wasze zakończenie sezonu. Ja za dzisiaj Wam już dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.